Hej, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj będzie film włosowy i dzisiaj chciałabym pogadać trochę o lokach. Ja ogólnie lubię eksperymentować z włosami, lubię zmieniać włosy, to już wiecie, lubię zmieniać kolory, lubię zmieniać długości, lubię zmieniać skręt tak naprawdę. Będą tu różne lokówki, a zresztą zaraz do tego przejdziemy, ale chciałabym zacząć od tego, jakie są moje włosy. Moje włosy z natury są wysokoporowate, które są zakręcone, podkręcone. Próbowałam metody Curly Girl w zeszłym roku i metoda Curly Girl to jest metoda pielęgnacyjna, która podkreśla Wasz naturalny skręt i włosy są coraz bardziej zakręcone, coraz lepsze, coraz ładniejsze. I mnie ta metoda szła świetnie, ale ja po prostu lubię zmianę i lubię mieć i proste, i kręcone, i falowane, i takie, i siakie, i owakie, więc tą metodę Curly Girl porzuciłam, aczkolwiek nadal trzymam się i tych produktów bezsilikonowych i trzymam się również kilku innych zasad do metody Curly Girl. Jeżeli jest ktoś zainteresowany tematem, to ja Wam zostawię jakiegoś linka do jakiegoś bloga, który dokładnie opowie o tej metodzie Curly Girl, ale dzisiaj chciałabym właśnie pogadać z Wami o tych włosach kręconych. Jak zauważyliście, ostatnio na moich włosach dość często kręcę włosy w taki sposób. Zacznę od tej lokówki, którą mam zrobione loki dzisiaj. O, to nie jest lokówka, to jest, słuchajcie, falownica. Podobny efekt uzyskacie, zaplatając warkoczyk na nos albo dwa warkoczyki, ale ja Wam powiem, że ja nie potrafię sobie sama zapleść warkoczyków przy skórze głowy, będę próbować. B, problem jest taki, że zawsze ta gumka się odgniata, odznaczy, więc osoby, które mają właśnie taką średnią długość włosów jak ja, ciężko jest im zapleść właśnie warkoczyk, żeby im nic nie wypadało, żeby ta gumka się ładnie nie, żeby się ta gumka tak brzydko nie odgniatała, więc jeżeli masz długie włosy, to myślę, że taka opcja na warkoczyki 2 albo 3, raz, dwa, trzy, fajnie się sprawdzi. No ale osoby z krótkimi, średnimi włosami, no to niestety ciężko z tymi warkoczykami, aczkolwiek będę próbować, dlatego że no nie oszukujmy się, lokówki i wszystkie takie gorące urządzenia nie są zbyt dobre dla naszych włosów. Pisałyście mi, dziewczyny, że te włosy są na Shakirę. Na początku w ogóle nie mogłam się przekonać do tych włosów, jak pierwszy raz je zakręciłam, nie chciały się układać. Ale później jeszcze raz i jeszcze raz kręciłam te włosy i naprawdę bardzo podoba mi się ten efekt, dlatego że on jest naturalny. To wygląda jak takie prawdziwe fale. No tego się inaczej nie da napisać. Fale. I te fale uzyskałam falownicą. Już mnie dziewczyny poprawiałyście, że to nie jest lokówka, to jest falownica. Pokazywałam Wam na Instagramie. I to nie jest moja falownica. Ja ją w ogóle muszę oddać, dlatego że ona jest pożyczona. Muszę kupić swoją falownicę, tę muszę oddać. I ta falownica pochodzi, uwaga, uwaga, z Lidla i jest firmy Paris Hilton. Więc jeżeli dziewczyny kiedyś w Lidlu będziecie, to może zobaczcie, aczkolwiek wiem, że to nie jest coś kupionego na dniach. Ja postaram Wam się znaleźć odpowiedniki, podobne produkty innej firmy W opisie, więc jeżeli któryś z tych produktów Was zainteresuje, to zobaczcie do opisu, tam powinnam znaleźć jakieś zamienniki i postaram się znaleźć zamienniki za mniej niż 100 zł i za więcej niż 100 zł, żeby było do wyboru do koloru. Czy jest kaweczka? U mnie na mleku waniliowym, sojowym. Jeżeli chodzi o stylizację włosów, to jeżeli coś mi zajmuje więcej niż pół godziny max, to nie jest dla mnie. Ja mogę maksymalnie pół godziny poświęcić, dłużej po prostu ja nie chcę się w to bawić, zwłaszcza po moim kręceniu włosów widelcem. Czy ktoś jeszcze to pamięta? Jak nie, to zapraszam do oglądania. No to po prostu odechciało mi się kręcić włosy.
Nie wierzę w to. To nie może wyjść. Gdzie jest w ogóle środek? Jak to w ogóle zrobić? I co? Przygrzewam. Jak ja to kurwa mam zrobić niby? No tak, na pewno. It's so easy. Gówno. Gówno.
I tak naprawdę to, co jest fajne w tej falownicy, lokówce, to jest to, że możecie brać duże pasma, jak ona się rozgrzeje, to przytrzymujecie na 5-10 sekund. Im cieńsze pasmo, tym krócej. Tak naprawdę, jak weźmiecie sobie cienkie pasmo, to wystarczy dosłownie 5 sekund i one już Wam się zakręcą. Ale jak bierzecie grubsze pasma, no to logiczne jest to, że trzeba będzie trochę dłużej przytrzymać, ale bardzo fajny efekt, bardzo naturalny. Myślę, że warkoczyki to jest dużo lepsza opcja. Nie zapominajcie też o termochronie. Ja obecnie nie mam żadnej <laughs> termoochrony, wiem, to jest złe. Nie mam żadnej termoochrony, więc polecajcie mi termochronę jakąś, bo już kiedyś Was pytałam o tą termochronę, ale nie wiem, w jakim to było filmie i przepadła ta informacja. Także wiecie co, może jeszcze się Was na Instagramie zapytam o termochronę, ale falownica to jest na pewno hit, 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 hit hitów. Chciałabym jeszcze dodać to, że jeżeli macie cienkie włosy, mało tych włosów, to wtedy warto jest kręcić te włosy, dlatego że one wtedy optycznie będą się wydawać grubsze, będzie ich więcej, także to jest naprawdę fajna opcja dla cienkich włosów i opcje macie różne. Kolejną opcją, która jest świetna właśnie do takiego naturalnego efektu, który ja osobiście bardzo lubię, czyli takie hollywoodzkie fale, aczkolwiek ciężko jest mi sobie idealnie zakręcić loki tą lokówką, ale zawsze wychodzi, ale zawsze ten efekt jest inny. To jest taka bardzo gruba lokówka z Babyliss i ja już ją mam od lat. Słuchajcie, ja ją na początku miałam na studiach. Później zakręciłam koleżance włosy i tak jej się ten efekt spodobał na jej włosach, że jej oddałam tę lokówkę. No i tak zatęskniłam za tą lokówką, że ja ją kupiłam jeszcze raz. To jest właśnie lokówka, która ma grubą średnicę. Zobaczcie, to jest naprawdę dość duże. I to nie daje mocnego skrętu, tylko dodaje właśnie takie... Ja Wam tutaj wstawię klip z moich filmów, kiedy ja miałam właśnie tą lokówką nakręcone włosy.
I ta lokówka się świetnie sprawdza, dlatego że nią się bardzo szybko kręci włosy. Dlatego, że znowuż tutaj możecie nawijać grubsze pasma i jeżeli zależy Wam na takich luźnych falach, luźnych lokach, to ta lokówka Wam się sprawdzi świetnie. I to jest lokówka, która naprawdę kosztowała niedużo, ona kosztowała mniej niż 20 funtów. Ona się nazywa Keratin Shine Waves. I z tego, co ja pamiętam, to ja zamówiłam ją kiedyś na eBayu albo Amazonie. Tak jak mówię, za 17 funtów jest naprawdę niedużo i tych lokówek jest dużo. Ale jeżeli chodzi o w ogóle firmy produktów do stylizacji, to ja bardzo często używałam Babyliss, bardzo często kupowałam te produkty. Ja je lubię, jeżeli chodzi o lokówki prostownicy. W sumie nigdy nie miałam Babyliss, ale lokówki zawsze z tej firmy, nie wiem czemu, oni mi się też tak kojarzą z lokówkami i ogólnie ze sprzętem. Także ja Wam bardzo polecam tę lokówkę. Fajnie też wygląda to, jak sobie tylko same końcóweczki nawiniecie, czyli tylko tak tu przytrzymujecie chwilę i puszczacie, także to wtedy Wam wygładzi same końce, bo ja powiem Wam szczerze, że nie za bardzo lubię tego efektu, jak mamy proste włosy prostownicą, to te włosy są takie jak dechy, takie proste, to jakoś tak nie za bardzo do mnie przemawia, wolę jak te końce są jednak podwinięte, taki efekt trochę jak na szczotce. A, i miałam w przeszłości również z Babyliss taką szczotkę obrotową, która była świetna, to była suszarka, szczotko, lokówka. Zostawię Wam tutaj zdjęcie, też Wam zostawię w opisie, bo to jest świetny produkt. Ona kosztowała mnie jakieś 44 funty w Bootsie lata temu i ona mi się niestety spaliła. Później miałam, też możecie kojarzyć ze starych moich filmów, coś podobnego, którą znowuż miałam z Tesco za 8 funtów i też była świetna i muszę koniecznie wrócić do tej lokówki, suszarko lokówki, dlatego że ona fajnie odbijała włosy od nasady, co mi się bardzo podoba, bo ja ogólnie lubię, jak te włosy są takie, wiecie, takie o, takie. Ja nie lubię takich ulizanych, przyklapniętych włosów, chyba że są bardzo ulizane i przyklapnięte, wiecie, jak sobie tak czasem spinam i ulizuję na takiego splaszcza, ja na to mówię, ale jeżeli chodzi o włosy rozpuszczone, to ja wolę, kiedy jednak jest objętość, zwłaszcza kiedy włosy są rozjaśnione, wtedy kiedy włosy mają pasemka, to fale właśnie bardzo wydobywają ten kolor. Tak samo warkocze zawsze ładniej wyglądają na tych włosach, które mają jakieś tam pasemka, jakąś strukturę. Więc to jest to. Kolejna rzecz to jest hit po prostu niezapomniany, chyba znany przez nasze wszystkie babćki, prababki i nie wiem, czemu dużo osób tego nie używa, ale mówię tutaj o wałkach. Wałkach, specyficznie takich dużych wałkach na objętość. Moja mama od zawsze używała wałków, moja babcia od zawsze używała wałków, a ja to tak czasem używałam, czasem nie używałam i tak w sumie stwierdziłam, a wolałam lepiej lokówkę, gdzie tam, po co mi wałki, a okazuje się, że wałki to jest bardzo fajny i szybki sposób i pomysł na fryzurę, dlatego że jeżeli ja rano na przykład myję włosy, suszę je, to czekam na ten moment, kiedy moje włosy są tak w 90% suche, ale jeszcze tam jest dość wilgotno i wtedy nawijam sobie włosy na wałki.
I na przykład wtedy robię makijaż, piję kawę, zanim wyjdę, po prostu jeszcze sobie trochę pochodzę, żeby te włosy mi doschły. Czasem można jeszcze je dosuszyć suszarką, żeby tak z 20 pół godziny te wałki były u Was na głowie i to Wam da przepiękny efekt odbitych włosów od nasady. To tak jak w przypadku tej szczotki. No ale old school, old school też sobie daje radę. Ja Wam powiem, że ja często noszę wałki, często zakładam wałki, tylko ja mam taki problem z tymi wałkami, że ja mam bardzo dużo włosów. Ja mam dużo włosów, nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Niektórzy mówią, że tego nie widać, dopóki ich nie dotkną i nie zaczynają farbować. Mówią, o, rzeczywiście masz dużo włosów. I przez to, że ja mam dużo tych włosów, to ja muszę użyć dużo więcej wałków. Więc te wałki, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem wałków mi normalnie starcza tak na tyle włosów i zawsze mi tutaj te końcówki zostają i już nie mam niestety wałków, żeby je zakręcić, ale wtedy sobie te końcówki, tak jak mówiłam wcześniej, wywijam lokówką. Ale jeżeli zależy Wam tylko i wyłącznie na tym, żeby unieść te włosy u nasady, no to wystarczy Wam tak naprawdę 3-4 wałki i ja też bardzo często używam tylko 2, 3, 4 wałków. Już Wam pokażę, jak ja to robię. Taki grzebień w ogóle jest ekstra, bardzo Wam polecam, on już ma swoje lata i on ma taki szpikulec. I to, co ja robię, to rozdzielam sobie włosy właśnie na szerokość tego wałka, żeby ta sekcja nie była szersza niż ten wałek, bo po prostu Wam się to nie nakręci. I co ja robię? No to biorę sobie tutaj tą grzywkę i to właśnie się też fajnie sprawdza, takie grzywki jak mam ja, czyli grzywka księżniczka. No i co? Mam tu pasmo włosów i nawijam je tak do góry. Jeden wałek, które, wiecie, ja to teraz robię tak prowizorycznie. Biorę drugi, zaraz za tym i robimy tylko jakby irokeza i to samo. To żebyście mieli jeden, drugi i jeszcze z tyłu można trzeci. Tu sobie też można wpiąć wsuwkami i tak kończycie sobie makijaż, jecie śniadanko, pijecie kaweczkę i tak naprawdę po 20 minutach nic nie robienia macie bardzo fajną objętość, ta grzywka Wam się ładnie wywinie. I jeszcze taki tip, który dostałam od Karolka, którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli nawijacie włosy na wałek, i to jest zasada żelazna przy każdej lokówce, przy każdym kręceniu, żeby włosy nawijać od strony twarzy, żeby ta twarz była, wiecie, w tę stronę wywinięta, a nie w drugą. Chyba w jakimś daily vlogu po prostu Wam pokażę, jak ja nawijam te włosy na wałek i jaki ten efekt mi wychodzi, ale bardzo Wam polecam. Takie wałki są naprawdę tanie, możecie kupić w Rossmannie, na Allegro, na AliExpress, naprawdę, ja kupiłam moje w Primarku za 6 funtów, za funta, za 6 wałków albo 4 wałki, więc naprawdę to jest tanie i fajne i przede wszystkim nie niszczy tak włosów jak jakaś lokówka, także to Wam polecam. I to są, a jeszcze jest prostownica, ale prostownica to jest taki mój koszmar. Koszmar, dlatego że ja próbuję i próbuję i nigdy mi się tych włosów nie udaje zakręcić na tą prostownicę, ale ja podejrzewam, że to dlatego, że mam po prostu do dupy prostownicę. Ja tę prostownicę dostałam ze 3-4 lata temu od jakiejś firmy Irresistible Me i po prostu ona nie jest zbyt dobra, ale wiem, że to jest fajna metoda, dużo dziewczyn kręci loki fale na prostownicy, to jest bardzo szybki efekt, po prostu bierzecie sobie włosy, tak nawijacie, przeciągacie i macie niby piękne fale. Ale tak jak mówię, mnie się jeszcze nigdy, nigdy nie udało zakręcić ładnie włosów na prostownicę, ale używam jej czasem do wywinięcia po prostu grzywki albo do również podwinięcia końców, ale to tak naprawdę tyle. Szukam dobrej prostownicy. Jeżeli macie jakieś fajne prostownice, to też polecajcie mi, dziewczyny. Myślałam o GHD, ale nie wiem, czy to nie są przereklamowane. Myślałam o Remingtonie. I chyba się skuszę na Remingtona, ale zobaczę, póki ta mi działa, to jeszcze ją męczę, ale na pewno za niedługo będę musiała pomyśleć o czymś nowym. I jeszcze dwie rzeczy, o których chciałabym napomknąć. Jeżeli chodzi o strukturę włosów, jeżeli chodzi o wykończenie, to czasem używam sobie suchego szamponu. Kiedyś miałam specjalny spray przeznaczony właśnie do tego celu, żeby włosy miały teksturę, żeby włosy były bardziej takie matowe, żeby ten efekt był bardziej naturalny, ale okazuje się, że skład jest bardzo podobny do suchego szamponu i wystarczy użyć suchego szamponu. Nie polecam wam tego na co dzień, dlatego że suchy szampon przesusza włosy i skórę głowy. Ja mam opakowanie suchego szamponu na około pół roku, więc ja go nie używam zbyt często, ale czasem lubię sobie właśnie wykończeniowo psiknąć sobie te włosy i wtedy one nie są takie sztuczne, w takim sensie, że nie widać, żeby były kręcone, tylko wyglądają bardziej naturalnie. Trzeba ten suchy szampon rozpylić naprawdę z odległości 30 cm, nie bliżej, żeby wam się plamy nie porobiły. Poczekać. Pamiętajcie, żeby to sprawdzić, żeby nie było białego osadu. Także to Wam polecam. I fajnie jest też użyć sobie suchego szamponu, nie dość na przedłużenie świeżości włosów, ale właśnie zaraz po umyciu, jak spsikacie włosy suchym szamponem, to one będą świeższe dłużej. I nawet producent pisze, więc Batiste to jest najlepszy suchy szampon ever, nawet tu jest napisane rated 4.5 na 4.6 out of 5, więc jak dla mnie to jest hit od lat. I ostatnia rzecz, która jest bardzo ważna, zwłaszcza przy włosach wysokoporowatych, zwłaszcza przy włosach, które są kręcone, wykończeniowy olejek. Ja już Wam go pokazywałam. To jest olejek marakuja od Anwen do włosów wysokoporowatych i to jest olejek, który jest multifunkcyjny, hello, którego można nakładać na noc, na mokro, mieszać z innymi maseczkami do włosów. Ja go właśnie używam wykończeniowo. Najczęściej właśnie kiedy mam zakręcone włosy, ja sobie po prostu wgniatam w te końcówki ten olejek i tak naprawdę tyle. Jeżeli macie długie włosy, to zawsze z długich włosów jest łatwiej wyczarować coś z niczego. W takim sensie, że zapleciecie warkocz, to to zawsze ładniej będzie wyglądać, zrobicie sobie jakieś fajne upięcie. Ale jak się ma takie włosy średniej długości jak moje, Ciężko z upięciami, no może by się dało, będę próbować, chciałabym porobić jakieś ślubne fryzury, ale jednak ciężko jest coś wykombinować i tutaj wkraczają właśnie lokówki, wałki, spineczki, pierdółki. Hit sezonu już widzieliście na pewno na moim kanale. Teraz są modne perełki, więc można sobie tą fryzurę jakoś urozmaicać. Ja kocham loki, kiedyś byłam zwolenniczką włosów prostych jak decha, a teraz wolę, jak coś się dzieje, wolę, jak jest zafalowane, jak jest zakręcone, jak jest objętość, także trochę mi się zmieniło. Może za miesiąc znowu będę marzyć o włosach prostych jak decha, nie wiem. Ale co, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani czymkolwiek z tego filmu, to zostawiam Wam linki w opisie. Zapraszam do subskrypcji wszystkie nowe osoby, do kciuka w górę, do komentowania i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!